Ferie w województwie łódzkim już się skończyły, ale do Uniejowa wciąż przyjeżdżają grupy z innych części Polski. Wypoczynek w pobliżu term organizuje też Fundacja Mariusza Stępińskiego. Piłkarz Hellasu Verona znalazł chwilę, żeby odwiedzić młodych piłkarzy, a także porozmawiać z naszym reporterem.
Mariusz, opowiedz nam o kolejnej edycji obozu zgrupowania dla młodzieży.
No tak, dokładnie. Jest to pierwszy, pierwsza edycja zimowego, zimowej edycji kampów organizowanych przez moją fundację. Bardzo się cieszę, że do niej doszło. Latem zorganizowaliśmy pierwszą edycję letnią, teraz pierwszą edycję zimową i mam nadzieję, że te obozy będą już kontynuowane, bo, bo naprawdę jest fajna frajda dla, dla dzieciaków i pod kątem szkoleniowym jest to bardzo profesjonalny obóz, który pozwala dzieciom przez tydzień czasu trenować na najwyższych, na najwyższych szczeblach szkoleniowych. Też dbamy o takie rzeczy jak badania czy, czy zakres sprawności dzieciaków, także naprawdę, naprawdę bardzo fajna sprawa. Ja muszę powiedzieć, że w, w moich czasach, kiedy byłem w ich wieku, nie miałem takich możliwości, dlatego im troszkę zazdroszczę, muszę się przyznać.
Co wnoszą w ogóle takie obozy?
Przede wszystkim wcześniej miałem spotkanie z dzieciakami około trzydziestominutowe i właśnie poruszyłem ten temat, co, co mają wnieść takie obozy sportowe. Oczywiście to jest obóz sportowy, obóz piłkarski, ale te obozy mają na celu przede wszystkim też wychowanie, bo jak wiemy, nie każdy z nich zostanie zawodowym piłkarzem, bo to jest oczywiście niemożliwe, ale z takich obozów, co ma też na celu fundacja, propagowanie, wychowanie i, i przede wszystkim to, żeby, żeby te małe dzieci wyjeżdżając stąd były bogatsze o te doświadczenia ludzkie, życiowe, bo powiedziałem im, że nie każdy zostanie piłkarzem, ale każdy w przyszłości będzie, będzie miał rodzinę, będzie miał dzieci i, i to przede wszystkim też jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o wychowanie i stanie się lepszym człowiekiem.
Przygotowanie w pewnym sensie mentalne, ale później również chyba zabawa z piłką. No, nauka tej zabawy, żeby spędzić miło czas grając w piłkę.
<laughs> No dokładnie tak. Ja cały czas im powtarzam, że w tym, co robią, musi być pasja. Muszą robić to z pasją. Gdy nie ma pasji, nie ma to sensu. Wszyscy wiemy, z, z jaką pasją graliśmy w piłkę na podwórku, kiedy mieliśmy naście lat. Więc dla nich to musi być przede wszystkim zabawa. Jeden będzie grał na lepszym poziomie, drugi na gorszym, ale w tym wszystkim, tak jak mówię, najważniejsza jest pasja i dobra zabawa, żeby, żeby po prostu te dzieci się rozwijały i e, tak jak wcześniej powiedziałem, nie tylko stawały się lepszymi, piłka- lepszymi piłkarzami, ale również lepszymi ludźmi.
Co trzeba takiego mieć, żeby być w przyszłości zawodowym piłkarzem?
No przede wszystkim, tak jak wcześniej mówiłem, do tego potrzebne jest zacięcie i pasja. Charakter jest bardzo ważny w dojściu do, do, do grania na wysokim poziomie. Gdzieś tam wszyscy powtarzają o tym, że talent to jest jedna sprawa, ale zaciętość, charakter i pasja w wykonywaniu, wykonywaniu sportu to jest osiemdziesiąt procent sukcesu. I tak rzeczywiście jest. Gdzieś tam to się potwierdza, że dzieci czy zawodnicy nawet z mniejszym talentem, ale z większą wolą do pracy osiągają lepsze wyniki. I te dzieci muszą też mieć świadomość, że talent to jest dziesięć procent sukcesu, a reszta to jest ciężka praca. I dzieci dzisiaj oglądają w telewizji piłkarzy, którzy są ładnie ubrani, jeżdżą fajnymi samochodami, mają buty za darmo, które przysyłają firma Adidas. Ale to tak nie jest. Wszyscy wiemy, że wszyscy wiemy, że to, to, to kosztowało dużo pracy, dużo wyrzeczeń i żeby dojść do takiego poziomu, o czym też wcześniej, o tym też, też wcześniej z dziećmi rozmawiałem.
Uważasz, że na takim właśnie obozie, na takim kampie dzieciaki mogą poczuć się jak prawdziwi zawodowcy?
Tak, myślę, że tak, bo te warunki, które dzieci mają tutaj, nie odbiegają e, niczym od zgrupowań, jakie, jakie mamy w lidze, w lidze włoskiej. Warunki czy boiskowe, czy, czy hotelowe są, są takie same, są wcale nie gorsze od tych, jakie my mamy, więc ty, <laughs> te dzieci mogą naprawdę się poczuć, poczuć jak prawdziwi piłkarze, ale mówię, też muszą mieć świadomość tego, że, że są na początku swojej drogi i bardzo, bardzo długa droga do tego, żeby stali się piłkarzami, dlatego też latem będziemy organizować kolejne obozy od szóstego lipca. To jest już termin potwierdzony. Niebawem pojawi się gdzieś tam w mediach informacja o tym. Dlatego zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, bo mówię, te, te warunki, jakie dzieci tutaj mają, są naprawdę bardzo, bardzo korzystne i powtarzam kolejny raz, że troszkę im zazdroszczę. Do tego od szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego roku ruszamy z Mario Camp, edycja letnia, już druga.